Dzień dobry w środę 10 września. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. We wtorek indeks WIG 20 spadł o 0,9%, a indeks WIG o 0,8%. Obroty na GPW wyniosły 1,6 miliarda złotych. Najmocniej wśród blue chipów spadało polskie górnictwo naftowe i gazownictwo, tracąc 3,4% do 11 zł i 2 groszy. Na szerokim rynku uwagę zwracają dalsze wzrosty BUMEH, tym razem o 16% do 39 zł i 50 groszy. Niemiecki indeks DAX spadł o 0,3%. W Stanach Zjednoczonych główne indeksy kończą sesję delikatnie nad kreską. Nieco umocnił się dolar do 3 zł i 63 groszy. Zasubskrybuj pełną wersję naszej prasówki, dla której ten podcast jest tylko uzupełnieniem. Subskrybując prasówkę, wspierasz rozwój naszego serwisu. Dołącz do największych firm doradczych i kancelarii prawnych w Polsce, które są już z nami. Aby dołączyć całą firmą, skontaktuj się przez b2b@businessupdate.pl.
Gospodarka i makroekonomia.
Dane ekonomiczne. Według Rady Polityki Pieniężnej do końca 2025 roku nastąpi jedno niewielkie cięcie stóp procentowych lub ich stabilizacja. Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej poinformowało, że stopa bezrobocia w sierpniu wyniosła 5,5% wobec 5,4% miesiąc wcześniej. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego na koniec marca bieżącego roku w Polsce pracowało 1 milion i 67 tysięcy cudzoziemców. Na koniec drugiego kwartału liczba wolnych miejsc pracy wynosiła 95 700, czyli o 5,2% mniej kwartał do kwartału. Weto w sprawie pomocy Ukraińcom może oznaczać utratę pracy około pół miliona obywateli tego kraju w Polsce. Jak skomentował Domański, ograniczenie programu 800+ wyłącznie dla pracujących cudzoziemców to dla budżetu poniżej 5 miliardów złotych. Ministerstwo Obrony Narodowej przygotowało Pakt dla Bezpieczeństwa Polski Pomorze Środkowe, który obejmuje strategiczne inwestycje w porty, kolej i drogi, aby zwiększyć mobilność wojska i sojuszników. Plan przewiduje m.in. budowę Drogi Czerwonej, rozwój portów w Gdyni i Świnoujściu, trasę Via Pomerania oraz łatwiejsze procedury wywłaszczeniowe i środowiskowe. Dokument zakłada też instalację systemów antydronowych i mobilizację floty handlowej, a jego realizacja może wymagać zmian w krajowych programach drogowych i kolejowych. Po raz pierwszy w historii odbyło się publiczne wysłuchanie kandydatów na prezesa Najwyższej Izby Kontroli, Tadeusza Dziuby i Mariusza Haładyja, zgłoszonego przez Szymona Hołownię. Kadencja Mariana Banasia dobiegła końca, a marszałek chce, by taka forma przesłuchań stała się stałym zwyczajem. Rząd przyjął ustawę o mrożeniu cen energii elektrycznej dla gospodarstw domowych w czwartym kwartale 2025 roku oraz o wprowadzeniu bonu ciepłowniczego, którego wysokość ma wynieść od 500 do 3,5 tysiąca złotych w zależności od dochodu. Ministerstwo Klimatu i Środowiska przygotowuje nową ustawę o transgranicznym transporcie odpadów, która przewiduje wyższe kary, większe uprawnienia kontrolne Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska i obowiązkowe korzystanie z systemu DIVAS od maja 2026 roku. Bank Gospodarstwa Krajowego będzie współpracował z Koreańskim Funduszem Gwarancji Kredytowych. Wiadomości gospodarcze ze świata.
Stany Zjednoczone zażądały od Unii Europejskiej rezygnacji z rosyjskiej ropy i gazu, uzależniając od tego zaostrzenie sankcji wobec Moskwy. Amerykanie promują własne skroplone paliwo gazowe i wskazują, że zakupy surowców finansują rosyjską wojnę. Udział gazu z Rosji w imporcie Unii Europejskiej spadł z 20% w 2022 roku do 14% w 2024 roku. Rząd Francji upadł. Prezydent Francji Emmanuel Macron poszukuje piątego premiera w ciągu niecałych 2 lat po tym, jak partie opozycyjne zjednoczyły się, aby odsunąć centroprawicowego premiera François Bayrou z powodu jego niepopularnych planów zaostrzenia budżetu. Prawicowe Zjednoczenie Narodowe jest liderem sondaży z 33% poparciem. Centrowy obóz Macrona może liczyć na 15%. Lewica w razie zjednoczenia uzyskałaby wspólny front na poziomie 26%. Stany Zjednoczone zaoferowały zwolnienia celne krajom, z którymi zawarły umowy handlowe. Mniejszościowy rząd Partii Pracy w Norwegii wygrał drugą kadencję, podczas gdy populistyczna prawica osiągnęła najlepszy wynik wyborczy w historii. Awaria podmorskich kabli na Morzu Czerwonym koło Arabii Saudyjskiej od niedzieli utrudnia dostęp do internetu milionom ludzi w Indiach, Pakistanie i na Bliskim Wschodzie. Przyczyną mógł być sabotaż Huti lub wypadek żeglugowy, a naprawa potrwa tygodnie. Premier Nepalu K.P. Sharma Oli podał się do dymisji, gdy demonstranci protestujący przeciwko korupcji zignorowali wprowadzoną na czas nieokreślony godzinę policyjną i starli się z policją.
Biznes.
Mimo planowanego zamknięcia po uruchomieniu Centralnego Portu Komunikacyjnego w 2032 roku, na lotnisku imienia Fryderyka Chopina trwa rozbudowa infrastruktury cargo warta 100 milionów złotych. Od początku 2025 roku wolumen cargo wzrósł tam o 18% rok do roku, a w sierpniu obsłużono 12 tysięcy ton. Mesko z grupy Polskiej Grupy Zbrojeniowej podpisało kontrakt ze Szwecją na dostawę przenośnych zestawów rakietowych Piorun o wartości około 3 miliardy koron szwedzkich z realizacją w 2027 roku. Umowa wzmacnia pozycję polskiego przemysłu obronnego i potwierdza skuteczność systemu sprawdzonego w realnych działaniach bojowych. Enea planuje uruchomienie magazynów energii o mocy blisko 1 gigawata do końca 2028 roku. Krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Europejskie startupy zajmujące się technologiami obronnymi przyciągają falę inwestycji. Rupert Murdoch zakończył zaciekłą rodzinną walkę o kontrolę nad swoim imperium medialnym, umacniając pozycję swojego konserwatywnego syna Lachlana w Fox News i Wall Street Journal. Giganci private equity atakują Wall Street w związku z nasilającą się walką o talenty w zakresie pozyskiwania funduszy. Wall Street zabiega o inwestorów detalicznych, aby przyspieszyć procesy Initial Public Offering. Franklin Templeton dokonał zmian w kierownictwie w ramach ekspansji na rynki prywatne. Apple zaprezentował nowego iPhone'a 17.
Transakcje i finansowanie.
AMS z grupy Agora podpisał przedwstępną umowę zakupu 100% udziałów w Synergic, co ma wzmocnić ofertę produktową, zwiększyć efektywność operacyjną i rozwinąć segment cyfrowy. Synergic zachowa niezależność i markę, jednocześnie zyskując dostęp do zasobów i skali działania lidera rynku reklamy out of home. Transakcja wzmacnia pozycję Agory w reklamie zewnętrznej, zapewniając dywersyfikację przychodów oraz nowe możliwości synergii i cross-sellingu.
PKP Cargo sprzedały 6696 nieużywanych wagonów towarowych za 123 miliony 300 tysięcy złotych w ramach działań restrukturyzacyjnych, co ma poprawić płynność finansową spółki. Transakcja wymaga jeszcze zgody Rady Nadzorczej, a sprzedaż pozostałych wagonów będzie kontynuowana w kolejnych postępowaniach. Spółka, będąca liderem przewozów towarowych w Polsce, liczy, że środki ze sprzedaży wesprą dalsze działania sanacyjne i stabilizację sytuacji finansowej.
Prawo i podatki.
Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów zarzuca sieci Biedronka niejasne i wprowadzające w błąd komunikowanie cen promocyjnych, co utrudnia konsumentom świadome decyzje zakupowe. Spółce Jeronimo Martins Polska grozi kara finansowa sięgająca nawet 10% obrotu, a trzem osobom z zarządu kara do 2 milionów złotych. Problemy dotyczą m.in. nieczytelnych etykiet i skomplikowanych mechanizmów promocji, przez które klienci nie mogli jednoznacznie ustalić rzeczywistej ceny produktów. Europejski Trybunał Praw Człowieka skrytykował polskie prawo za brak skutecznych zabezpieczeń przed nadmierną inwigilacją i arbitralnością działań służb, podkreślając konieczność transparentności i kontroli. Pomimo wprowadzenia nowych przepisów nakładających na różne służby obowiązek informowania sądów i prokuratur o planowanej inwigilacji, Krajowa Administracja Skarbowa nadal nie dostosowała swoich regulacji do tych standardów. Eksperci i organizacje społeczne apelują o pilne ujednolicenie procedur Krajowej Administracji Skarbowej z pozostałymi służbami, by ograniczyć ryzyko nadużyć i ułatwić reformę służb, szczególnie w kontekście afery Pegasus. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej prowadzi konsultacje zmian w programie Nasze Auto, które mają rozszerzyć dopłaty nie tylko na elektryczne samochody osobowe, ale też na małe busy z możliwością dopłaty do 600 tysięcy złotych oraz samochody dostawcze z dopłatą do 70 tysięcy złotych. Nowi beneficjenci to m.in. organizacje pozarządowe, parki narodowe, instytucje edukacyjne, medyczne i opiekuńcze. Jednocześnie budżet programu zostanie obniżony z 1,6 miliarda do około 1,1 miliarda złotych, przy czym zniknie premia za niski dochód. Zmiany mają zwiększyć dostępność pojazdów zeroemisyjnych dla szerszych grup użytkowników. Rząd przyjął projekt nowelizacji ustawy o doradztwie podatkowym, która wprowadza szereg zmian podnoszących wymagania wobec doradców podatkowych. Doradcy będą nosić togę podczas rozpraw sądowych, a osoby zalegające z opłatą składek członkowskich powyżej 12 miesięcy zostaną skreślone z listy z urzędu. Egzamin na doradcę podatkowego stanie się trudniejszy, gdyż zniknie oficjalny wykaz pytań i zadań, a kandydaci będą mogli korzystać z tekstów aktów prawnych w szerszym zakresie. Ponadto pojawią się kary pieniężne aż do dwunastokrotności minimalnego wynagrodzenia za przewinienia dyscyplinarne. Nowelizacja umożliwi też świadczenie usług na podstawie umów cywilnoprawnych oraz doprecyzowuje katalog czynności doradczych, m.in. w zakresie podatków od środków spożywczych i alkoholi w małych opakowaniach. Komisja Europejska dwukrotnie odmówiła zgody na rozszerzenie zakresu obowiązkowego mechanizmu split payment w Polsce, zastrzegając, że jeśli Polska będzie się upierać przy zmianach, nie otrzyma zgody na przedłużenie obowiązywania tego mechanizmu, Obecnie split payment obowiązuje na tych samych towarach i usługach co od 2019 roku i został przedłużony do 29 lutego 2028 roku. Prezydent Karol Nawrocki proponował rozszerzenie mechanizmu o dostawy olejów roślinnych, transport chłodniami i cysternami, jednak Komisja Europejska obawia się fragmentacji rynku i blokuje zmiany. Wiceminister finansów Jarosław Neneman podkreśla, że rząd już dwukrotnie próbował poszerzyć split payment, ale Komisja Europejska się nie zgodziła, co oznacza ograniczone szanse na zmiany w tym zakresie. Naczelny Sąd Administracyjny oddalił skargę kasacyjną spółki, która kwestionowała opodatkowanie podatkiem od nieruchomości poziomych ciągów komunikacyjnych w galerii handlowej, argumentując, że ich powierzchnia nie jest użytkowa, ponieważ są wydzielone barierkami, a nie ścianami. Naczelny Sąd Administracyjny podkreślił, że pomiar powierzchni użytkowej budynku nie wymaga istnienia tradycyjnych ścian, bo wystarczą do tego również filary, kolumny czy barierki, które wydzielają przestrzeń i stanowią część kondygnacji. Pominięcie tych powierzchni oznaczałoby nieuzasadnione rozszerzenie katalogu wyłączeń z podatku, dlatego ich powierzchnia podlega opodatkowaniu. Wyrok jest prawomocny. Sąd Najwyższy orzekł, że wskazanie jednego pokoju w mieszkaniu jako miejsca prowadzenia działalności gospodarczej przez frankowiczów nie odbiera im ochrony konsumenckiej przy kredycie hipotecznym. Status konsumenta ocenia się na moment zawarcia umowy, a fakt późniejszego prowadzenia działalności w części nieruchomości nie zmienia konsumpcyjnego charakteru kredytu. Odmowa ochrony konsumenckiej w takich przypadkach byłaby ograniczeniem swobody prowadzenia działalności i nie ma podstaw, by całe mieszkanie traktować jako siedzibę przedsiębiorstwa. Sąd Najwyższy rozstrzygnie, czy odszkodowanie za wady prac budowlanych można ustalić już na podstawie kosztów przewidywanych, nieponiesionych jeszcze przez poszkodowanego, potrzebnych do usunięcia tych wad bez czekania na faktyczną naprawę. Pytanie prawne skierowane przez Sąd Apelacyjny w Szczecinie wynika z rozbieżności między metodą dyferencyjną opierającą się na różnicy wartości majątku przed i po szkodzie, a kosztorysową polegającą na szacowaniu przyszłych kosztów naprawy. Ze względu na złożoność problemu i różnorodność orzecznictwa, zadanie to przypadnie poszerzonemu siedmioosobowemu składowi Sądu Najwyższego, który ma podjąć decyzję o podstawach ustalania wysokości odszkodowania w takich sprawach. Minister finansów wydał interpretację ogólną dotyczącą odpowiedzialności członków zarządu spółek kapitałowych za zaległości podatkowe, opierając się na dwóch wyrokach Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 2025 roku. Interpretacja potwierdza, że decyzja dotycząca spółki nie jest wiążąca dla członka zarządu, który ma prawo kwestionować ustalenia fiskusa i przedstawiać dowody, nawet jeśli nie był stroną postępowania wymiarowego wobec spółki. Ponadto członek zarządu może uniknąć odpowiedzialności, jeśli w odpowiednim czasie złożył wniosek o ogłoszenie upadłości spółki lub niezłożenie wniosku nastąpiło bez jego winy. Interpretacja wprowadza też ograniczenia w dostępie do akt postępowania, który musi być ograniczony do niezbędnego minimum umożliwiającego skuteczną obronę. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej poinformował, że Polacy wynajmujący nieruchomości w Hiszpanii muszą wykazać te przychody i zapłacony tam podatek w polskim rocznym zeznaniu podatkowym na formularzu PIT-28. Zmieniła się metoda unikania podwójnego opodatkowania, ponieważ obecnie obowiązuje proporcjonalne odliczenie podatku zapłaconego w Hiszpanii od polskiego ryczałtu, co oznacza, że podatnik uniknie dopłaty tylko wtedy, gdy hiszpańska danina będzie wyższa niż polska.
W praktyce oznacza to, że polski fiskus nie odpuści i ci, którzy inwestują w hiszpańskie nieruchomości pod wynajem, muszą liczyć się z obowiązkiem rozliczenia także w Polsce. Wiadomości prawne ze świata. Parlament Europejski zażądał unieważnienia rozporządzenia SAFE, które umożliwia Polsce i 18 innym krajom unijnym pożyczki obronne o wartości 150 miliardów euro, argumentując, że procedura jego przyjęcia nie uwzględniła prawa Parlamentu Europejskiego do udziału w legislacji. Komisja Europejska kierowana przez Ursulę von der Leyen obroniła zastosowanie klauzuli nadzwyczajnej, podkreślając pilny charakter programu w obliczu wyzwań bezpieczeństwa. Mimo sporu Parlament Europejski wnioskuje o utrzymanie rozporządzenia do czasu prawidłowego zastąpienia. Napięcia te mogą wpłynąć na tempo i formę wypłat dla Polski, czyli największego beneficjenta programu. Federalny Sąd Apelacyjny w Nowym Jorku jednomyślnie utrzymał wyrok ławy przysięgłych, która przyznała pisarce E. Jean Carroll 83 miliony 300 tysięcy dolarów odszkodowania za zniesławienie przez Donalda Trumpa. Trump próbował uchylić wyrok, powołując się na immunitet prezydencki, jednak sąd uznał jego argumenty za bezpodstawne. Sprawa dotyczyła publicznego podważania przez Trumpa oskarżeń Carroll o napaść seksualną z 1996 roku, co wcześniej skutkowało mniejszą karą w wysokości 5 milionów dolarów. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na businessupdate.pl. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.